Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Mazowsze wspiera lokalne społeczności. Ośrodek dla dzieci niewidomych w Radomiu zostanie rozbudowany. Bezpieczniejsze skrzyżowanie w Brwinowie. Wsparcie dla kół gospodyń wiejskich i strażaków ochotników czy rozbudowa infrastruktury sportowej. W całym województwie trwa podpisywanie umów w ramach kolejnych programów wsparcia, dzięki którym uda się zrealizować w tym roku setki inwestycji.
Na swoją działalność statutową zyskają wsparcie koła gospodyń wiejskich, które wspaniale też kolorują, ale też bawią mieszkańców swoich miejscowości, ale także wspieramy infrastrukturę sportową.
W województwie mazowieckim działa ponad dwa tysiące aktywnych kół gospodyń wiejskich. Mazowsze dla kół gospodyń wiejskich to program, który wspiera aktywne mieszkanki wsi. Dzięki finansowej pomocy kupią niezbędny sprzęt, stroje i wyposażenie potrzebne do organizacji lokalnych wydarzeń. W tym roku to w sumie ponad pół tysiąca projektów dofinansowanych kwotą w sumie pięciu i pół miliona złotych.
Dostaliśmy dziesięć tysięcy złotych na zakup takiej zmywarko-wyparzarki gastronomicznej oraz metalowej półki na sprzęt, który posiadamy w O S P Boża Wola. Robimy bardzo, no sporo właściwie takich wydarzeń integracyjnych dla społeczności lokalnej. Jest dużo później naczyń do zmywania. Chcemy, żeby to było estetyczne, dobrze wymyte, żeby nie zagrażało też bezpieczeństwu i zdrowiu ludzi, którzy towarzyszą, którzy biorą udział w naszych wydarzeniach.
Kwota to jest dziesięć tysięcy złotych i przekażemy to na zakup części strojów ludowych, co są wełniane spódnice, wełniane spodnie, kubrak męskich, pas tkany oraz namiot.
Kolejne środki z budżetu Mazowsza popłyną na inwestycje sportowe. Dzięki temu w regionie modernizowane są bieżnie, boiska, sale sportowe, pływalnie, korty tenisowe, skateparki czy tereny rekreacyjne. Tegoroczna edycja programu Mazowsze dla Sportu pomoże zrealizować ponad sto pięćdziesiąt inwestycji za blisko trzydzieści sześć milionów złotych.
dwieście dziesięć tysięcy złotych z programu Mazowsze dla Sportu. Te pieniążki będą przeznaczone na budowę infrastruktury sportowej, dokładnie bieżni lekkoatletycznej, którą zamierzamy wybudować na terenie jednej ze szkół.
Boisko to jest boisko przyszkolne, przy szkole podstawowej w Osiecku. Tam będziemy mieli, wymieniali murawę, nawodnienie, taki kompleksowy remont.
Dofinansowanie w wysokości ponad dwudziestu trzech milionów złotych otrzymają także ochotnicze straże pożarne.
Z programu dla O S P zostanie wykonany remont strażnicy O S P w Łomnie.
Dotyczyć to będzie remontu sali wykładowej, remontu posadzek, malowania ścian.
Dzięki środkom Mazowsza jednostki O S P będą mogły poprawić swoje zaplecze i warunki pracy, remontując dwieście trzydzieści osiem strażnic.
Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niewidomych i słabowidzących w Radomiu zostanie rozbudowany. Nową przestrzeń zapełnią sale dydaktyczne, terapeutyczne i pokoje dla uczniów. Powstanie również duża sala widowiskowa.
Prace obejmą rozbiórkę dotychczasowego internatu i zaplecza biurowo-socjalnego. W ich miejscu powstaną większe, wielokondygnacyjne, nowoczesne budynki. Znajdą się w nich sale dydaktyczne, terapeutyczne oraz pokoje dla uczniów. Projekt zakłada stworzenie ośmiu sal lekcyjnych, które pomieszczą łącznie pięćdziesięcioro dzieci, zaplecza socjalno-sanitarnego, biur i pomieszczeń gospodarczych. Powstaną także dwie sale konferencyjne, jedna na dwadzieścia pięć osób, druga, mieszcząca nawet dwustu uczestników, zostanie wyposażona w nowoczesny sprzęt audiowizualny.
Otrzymamy siedemset metrów nowego budynku, w tym salę widowiskową, konferencyjną, dziesięć pomieszczeń dydaktycznych, przebudowę węzła socjalnego, części administracyjnego. Zburzymy budynki z siedemdziesiątego drugiego roku, upamiętniające Radoskór tak naprawdę, nieistniejący już. Zyskamy nowość, mówiąc krótko.
Duża sala widowiskowa pozwoli uczniom na prezentację talentów, integrację społeczną oraz udział w licznych wydarzeniach. Nowa infrastruktura będzie w pełni dostępna dla osób z niepełnosprawnościami. Prace mają potrwać szesnaście miesięcy.
Bardzo osobiście mnie cieszy ta inwestycja. Jestem bardzo emocjonalnie związany z tym ośrodkiem. Powstawał przez y, wiele lat ten ośrodek y, z różnych elementów. Nie było łatwe zaprojektowanie w tej tkance, w tej przestrzeni nowego modelu czy nowe, nowej funkcjonalności przestrzeni, które będą służyły dla edukacji dzieci, ale oczywiście też dla pracowników.
Samorząd województwa przeznaczył na przebudowę ponad piętnaście milionów złotych. Dwa lata temu za ponad trzy miliony złotych wsparcia również z budżetu województwa w ośrodku wyremontowano basen, który daje podopiecznym placówki możliwość rehabilitacji.
Koniec niebezpiecznych manewrów i częstych kolizji. W Brwinowie na drodze wojewódzkiej siedemset dziewiętnaście działa nowa sygnalizacja świetlna. To efekt przebudowy jednego z najbardziej newralgicznych skrzyżowań w regionie.
Mieszkańcy Brwinowa, Milanówka i Podkowy Leśnej mogą odetchnąć z ulgą. Jedno z najbardziej niebezpiecznych skrzyżowań w regionie na drodze wojewódzkiej numer siedemset dziewiętnaście zostało przebudowane. Nowa sygnalizacja świetlna, wyznaczone lewoskręty i uregulowany ruch mają poprawić bezpieczeństwo zarówno kierowców, jak i pieszych.
Inwestycja została przygotowana przez te cztery podmioty, to znaczy gminy Brwinów, gminę Milanówek i gminę Podkowę Leśną i powiat grodziski, a samorząd województwa mazowieckiego sfinansował to kwotą pięciu milionów złotych, no i mamy dzisiaj bezpieczne skrzyżowanie.
Skrzyżowanie łączy kluczowe trasy w powiecie grodziskim i jest ważnym punktem na trasie do Warszawy i Żyrardowa.
To niezwykle ważna inwestycja dla wszystkich naszych mieszkańców. Dość wspomnieć, że skrzyżowanie niebezpieczne, na którym dochodziło praktycznie co kilka tygodni do wypadków, do wielu kolizji, w tym do wypadków z, ze skutkiem śmiertelnym. Dzisiaj uregulowany ruch, skanalizowany ruch, lewoskręty, sygnalizacja świetlna pozwoli na bezpieczne przekraczanie tego miejsca.
Nowoczesny, przyjazny środowisku transport publiczny, czystsze powietrze, efektywne zarządzanie energią oraz modernizacja infrastruktury wodociągowej to tylko niektóre efekty inwestycji realizowanych na Mazowszu dzięki unijnemu wsparciu. Wszystkie te projekty łączy wspólny cel – ochrona środowiska i poprawa jakości życia mieszkańców.
Unijne pieniądze umożliwią zakup nowoczesnych autobusów elektrycznych dla wielu mazowieckich miast. Ekologiczne pojazdy trafiły również do Sochaczewa.
To projekt Zielony Sochaczew, poprawa komunikacji miejskiej w Sochaczewie. To zakup czterech nowych elektrycznych autobusów.
W Radomiu dzięki dwudziestu siedmiu milionom złotych z Unii wymieniony zostanie tabor autobusowy na pojazdy niskoemisyjne zasilane sprężonym gazem ziemnym. Radomski M P K kupi dwadzieścia autobusów, które będą tankowane bezpośrednio na terenie zajezdni. Nowy tabor przyczyni się do redukcji emisji szkodliwych substancji.
Dzisiaj już prawie dziewięćdziesiąt procent wszystkich autobusów to są nowe autobusy zero albo niskoemisyjne, więc no, no widać, że po prostu praca została odrobiona. Mam nadzieję, że kolejne umowy w stu procentach, że tak powiem, wymienią tabor i będziemy mieli tylko i wyłącznie świetne, nowoczesne, klimatyzowane autobusy, jak przystało w nowoczesnym mieście.
Unijne wsparcie pozwala także wyposażyć obiekty miejskie w systemy magazynowania energii elektrycznej. W stolicy powstaną sześćdziesiąt trzy magazyny energii w sześćdziesięciu jeden obiektach na terenie miasta. Dzięki temu obiekty będą mogły efektywniej korzystać z odnawialnych źródeł energii i minimalizować straty. Miliony z Unii pomogą również w modernizacji systemów zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków, co pozwoli na oszczędności i racjonalne gospodarowanie cennym surowcem, jakim jest woda.
Będziemy na jednej ze stacji w Pokrytkach dobudowywać dodatkowy zbiornik na wodę, ale też na kolejnej stacji uzdatniania wody w Kowalewku będziemy modernizować zestaw hydroforowy i modernizować pompy głębinowe.
Nowoczesny transport publiczny, efektywne gospodarowanie energią i wodą, a także redukcja emisji C O dwa to kierunek, w którym Mazowsze może zmierzać właśnie dzięki funduszom europejskim.
Gmina Drobin otrzyma wsparcie finansowe na odbudowę szkód po nawałnicy, która przeszła przez gminę na początku czerwca, powodując liczne zniszczenia.
Decyzją radnych województwa ponad pół miliona złotych wsparcia trafi do gminy Drobin. Pieniądze pomogą mieszkańcom w usuwaniu skutków czerwcowej nawałnicy.
piątego czerwca bieżącego roku gminę Drobin dotknęła no, katastrofa, katastrofa w postaci huraganu i ulewnych deszczy. Spowodowała potężne zniszczenia w kilkudziesięciu gospodarstwach, ale też w infrastrukturze komunalnej. Po dzisiejszej decyzji sejmiku wesprzemy gminę Drobin w tej tragedii.
W wyniku nawałnicy zostały pozrywane linie energetyczne i dachy z budynków, a także zniszczone uprawy rolnicze i powyrywane drzewa. Zniszczeniu uległ także chodnik w parku miejskim, część dróg, oświetlenie, a także wiaty przystankowe i plac zabaw. Wsparcie z budżetu Mazowsza pozwoli na odbudowę infrastruktury.
Jeśli tylko umowa będzie gotowa i partnerzy będą, to ja osobiście podpiszę z panem burmistrzem umowę. Myślę, że to w ciągu najbliższych dwóch tygodni.
To nie jedyny taki przypadek. Władze Mazowsza regularnie kierują środki do kolejnych gmin, które ucierpiały na przykład w wyniku gwałtownych zjawisk atmosferycznych.
W ostatni weekend wakacji Mazowsze hucznie żegnało lato. W Warszawie tysiące mieszkańców wzięły udział w Festiwalu Kultury Mazowsza, a w Poświętnym koło Płońska rolnicy dziękowali za tegoroczne plony podczas dożynek wojewódzkich.
Kreatywne warsztaty, spektakle, lokalna kuchnia i koncerty gwiazd czekały na uczestników trzeciej edycji Festiwalu Kultury Mazowsza, który odbył się na zakończenie wakacji w Warszawie na terenie multimedialnego Parku Fontann.
Chciałyśmy świętować kulturę naszego pięknego Mazowsza, promować nasze lokalne produkty i pielęgnować kulinarne tradycje.
Oczekiwaliśmy no przede wszystkim zetknąć się z tą kulturą i myślę, że to się udało.
To jest fantastyczna atmosfera. Wszyscy ludzie są takie piękne i takie e, drużne. I bardzo mi się tutaj podoba.
Głównym punktem na dzisiaj jest koncert Bovskiej, koncert Rubens i koncert e, później Budki Suflera.
Można było także zobaczyć pokazy rzemiosła, spektakle inspirowane twórczością Reymonta czy wziąć udział w warsztatach tanecznych z artystami zespołu Mazowsza.
My jako mieszkańcy Mazowsza powinniśmy znać jego tradycję, jego historię, jego kulturę i właśnie dlatego też tego typu imprezy odbywają się na terenie całego Mazowsza, a dzisiaj jesteśmy w Warszawie.
W Poświętnem koło Płońska królowały natomiast dożynkowe wieńce i regionalne przysmaki podczas wojewódzko-diecezjalnego Święta Plonów.
Rolnikom trzeba zawsze życzyć dwóch rzeczy. Po pierwsze pogody sprzyjającej do tego, aby i uprawiać, i zbierać. No a po drugie opłacalnych cen, tak, bo to zawsze warunkuje poziom ich życia.
Chcemy Bogu dziękować za to, że ziemia rodzi owoce że są ludzie, którzy pracują na roli, którzy uprawiają ziemię.
Jest to ciężka praca, często średnio wynagradzana, ale dzięki temu, że rolnicy pracują, poświęcenie swoje wykazują w tej temacie, mamy chleb na naszych stołach.
W konkursie na najpiękniejszy wieniec zwyciężył powiat ostrołęcki, a jedno z wyróżnień trafiło do twórców z powiatu białobrzeskiego.
Około czte, trzech, trzech miesięcy tak na, na, na sztywno nam zeszło z, zrobienie tego wieńca, natomiast y, dwanaście osób takich mocno zaangażowanych było nam potrzebne.
Na scenie wystąpił zespół Mazowsze oraz znany z programu The Voice of Poland Michał Szczygieł. Marszałek Adam Struzik wręczył także nagrody najlepszym kołom gospodyń wiejskich, które startowały w konkursie Koło Gospodyń Wiejskich Wyjątkowe miejsce, wyjątkowi ludzie. Zwyciężyło K G W w Goszczynie.
I oby jesień na Mazowszu była równie piękna, co ta końcówka lata. To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.
Ma! Mazowsze ma mega mieszkańców, daje wsparcie i o każdego dba tu. Wszystko co najlepsze, wszystko co ważne. Mazowieckie przyciąga jak magnes.